No i znowu sobie szykuję. Wszystko już praktycznie mam. Balony przed chwilą sprawdziłem, gazety, sznureczki, takie rzeczy. Duperele, to wszystko już mam załadowane. Sprzęt cały już mam, ale dzisiaj wezmę coś więcej, bo dzisiaj będzie pulter. Pulter, czyli impreza na zewnątrz, impreza plenerowa. Także zabieram sobie znowu dodatkowe lampy. Dodatkowe lampy, no i tutaj widzicie od razu jeszcze dwa dodatkowe kable, bo normalnie to ja sobie zabieram tutaj, widzicie kabel, to już mówiłem wam wiele razy, 20-metrowy kabel taki, nie? To 20 metrów mam zawsze i tutaj mam jeszcze, sobie zawsze zabieram jeszcze taki krótszy 4 metry, ten biały, no i tutaj redukcja, nie? Z tego na trzy osobne. To sobie zawsze zabieram, bo to nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda, ale jak jest taka plenerowa impreza, to jeszcze sobie wezmę takie same kable jak ten, też 20-metrowe, ale jeszcze dwa. To będę miał razem 60 metrów, no i te 4, no to 64 metry takiego kabla. No i lampy wiadomo na parking albo do sprzątania, bo też nie wiadomo, jakie tam będzie oświetlenie, to lampy mogą mi się przydać. No, kable już sobie powiesiłem, lampy już przyniosłem, statyw sobie położyłem tutaj i przyniosłem jeszcze taką dodatkową przejściówkę. Ja sobie będę korzystał z tej, co przed chwilą pokazywałem, ale przyniosłem sobie jeszcze w razie czego taką, bo to nigdy nie wiadomo, czy czasem grillowy albo ktoś nie będzie czegoś podłączał i potem się będziemy bić o gniazdko. Na przykład nie będzie wolnych gniazdek zwykłych, będzie tylko siłowe, na przykład wolne, no to damy coś takiego i nie będziemy się bić o gniazdka, nie? Dobra.
Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Jedziemy dziś do Osłonina. Osłonin to tam, gdzie byliście już ze mną wiele razy, bo graliśmy tam, no już nie wiem nawet ile razy, ale dosyć sporo, w restauracji Relax. To tam, gdzie trzeba było wnosić sprzęt po schodach, więc tam byliście ze mną wiele razy. Dziś kawałeczek dalej gramy imprezę, można powiedzieć, plenerową, bo będzie to pulter przy sali wiejskiej, a więc dosłownie kawałek dalej. A droga jest ta sama co do Wielenia. W Wieleniu też byliście ze mną wiele razy, na przykład dwa Sylwestry pod rząd w Santanie i też kilka innych imprez w Santanie, naprzeciwko w domkach u Marcina, imprezy na plaży kiedyś.
również na salce przy plaży. Także no to jest ta sama droga i praktycznie to samo miejsce, no bo domki u Marcina i Santana no to są w tym samym miejscu. Relaks jest dosłownie kilkadziesiąt metrów dalej, kończy się Wieleń, zaczyna się Osłonin. No i jeszcze kilkadziesiąt metrów dalej dzisiaj gramy przy sali. No i tam będziemy po raz pierwszy. A więc zapraszam do oglądania. Jest 15:15, więc mam prawie 4 godzinki do rozpoczęcia imprezy, bo zaczyna się o 19:00. No, jestem na miejscu, byłem przed chwilą się dowiedzieć co, gdzie, jak. Tu widzicie, jak to miejsce wygląda. Ja muszę tam wjechać. Na tej kostce sobie tam będą tańczyć, a ja będę miał stanowisko tam po lewej. Nie widać tego miejsca. Także muszę sobie tam wjechać. No i zaraz zacznę przygotowania. Także normalna impreza plenerowa. Namiocik mam malutki, więc chyba światła zrobię na zewnątrz. Zaryzykuję. Kurczę, nie wiem, wczoraj padało, a dzisiaj... Ech, zobaczymy.
Te krowy to dają klimat.
No, dzisiaj tak trochę inaczej robię. Wszystko mam tutaj i sobie na bieżąco wynoszę z przyczepki, no bo stanowisko mam tutaj tak, że mogłem sobie podjechać przyczepką praktycznie pod sam namiot. No, także podłączyłem sobie w pierwszej kolejności tutaj zasilanie do nagłośnienia, żeby mierniki widzieć, bo podłączaliśmy kabel od zasilania i żeby było widać, czy jest zasilanie, czy nie, no to już sobie podłączyłem. A teraz będę szykować resztę.
No, szykuję dalej. Tam musiałem sobie podnóżkę podłożyć, podkładkę, żeby tutaj wyrównać trochę teren, żeby krzywo nie stało. Światła zrobię przed. Kurczę, trochę się obawiam tych chmur, ale nie wiem, zrobię przed. Najwyżej będziemy przykrywać albo coś. Głowy sobie noszę bezpośrednio z samochodu. Prosto z bagażnika biorę i tutaj sobie zaraz je będę wieszał. No i odezwę się za chwilę. No, to mam wszystko podłączone. Tu tak sobie zrobiłem wytwornicę. No na razie tutaj, zawsze mogę ją przenieść gdzie indziej. Kolumny też tak mam. W razie gdyby padało czy coś, to mogę je wstawić sobie do namiotu i tam leżą na ławce te ścianki od namiotu, to można pozakładać. No a światła co? No trzeba będzie przykryć plandeką. <laughs> Jakby miało padać, to mam tutaj paczkę plandeki. I najwyżej opuścić maksymalnie w dół wtedy. No i przykryć i przeczekać, no bo co, no nic innego nie zrobimy, nie? Dobra, idę podłączać wtyczki, chodźcie ze mną. No i tak mam wszystko gotowe. Tak mam wszystko gotowe, to zaraz możemy podłączać i odpalać. Autem sobie później przejadę, tam sobie wyczaiłem miejsce. Objadę salę w koło i tamtędy sobie cofnę i już tam będę stał do końca. To później do sprzątania już nie będę wyjeżdżał stamtąd, tylko będę tam sobie zanosił. Też fajnie. Dobra. Tutaj komputer.
Tutaj jedna kolumna, druga. Tu już mam zasilanie podłączone, zaraz wam powiem resztę. Dobra, to jak tu mamy zasilanie? Tutaj mam przez okno, widzicie, przez okno mam puszczony kabel i tutaj się ten kabel kończy. Dalej mam przejściówkę już na raz, dwa, trzy osobne fazy, tak? I mam tak, tu mam podłączone nagłośnienie pod jedną fazę. Pod drugą będę miał tutaj oświetlenie. Mam tam puszczone tam i całą górę. I pod trzecią tutaj sobie podłączyłem ten rozdzielacz. I tu mam wytwornicę dymu i tu uplighting. O, uplighting już świeci, mam tak gęsto, 6 sztuk, jeden przy drugim praktycznie. Tak mam uplighting, wytwornica. Chodzi, chodzi. Ok. No, także z tej fazy mam tutaj właśnie wytwornicę i uplighting. To jest to, tak? To jest z tego rozdzielone. Tam nagłośnienie, tu oświetlenie. No, tak jedną ręką to tak wiecie. O. Chodzi, chodzi.
No, przeparkowałem sobie tutaj, w tą uliczkę, tutaj nikt nie będzie przechodził tędy. Jestem już przebrany, mam już wszystko gotowe, także chodźcie sobie zobaczyć, jak wyszło. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! No i taka sytuacja, że popadało trochę, trzeba było przykryć.
Tak przykryte jest ok.
O, a tak wygląda sprzątanie. Moje lampy parkingowe do sprzątania się przydały. Zobaczcie, jak dają. Ale czad. Mam oświetlone jak w dzień, także sprzątam sobie. Odnoszę już sprzęty prosto do przyczepy. No, koniec sprzątania. Koniec sprzątania. Która to jest godzina? O, 3:30. 3:30. Dobra, idę się jeszcze rozejrzeć. Zamknąć przyczepkę. Zobaczymy, czy tu czasem nic nie leży jeszcze. O, o.
Jak tam? Jest finito?
Tak, tak, no. Tak, zamykam już tutaj. Tylko jeszcze się rozejrzę, czy mam wszystko przypięte.
Dobrze.
Tak, tak, no.
W razie co my jesteśmy od 9 rano tutaj, czy 10, w razie co, to my jesteśmy, nie?
<laughs> Tak szybko? Tak szybko? <laughs> Dobra. No.
Super.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy, było naprawdę super.
Taka spokojna.
Dobra, super.
Dobra.
Dobra. Dziękuję bardzo.
To dzięki bardzo.
Trzymajcie się, na razie.
Na razie.
Cześć. Dobra, podjadę kawałek do przodu na prostą. Podjadę kawałek do przodu na prostą. Czy ja tutaj drzwiami w coś nie zaryję? Nie zaryję, z otwartymi drzwiami se jadę. Dobra. Idę na szybki obchodzik jeszcze. Wszystko świeci, działa. Powietrze jest, wszystko jest. Zamknąłem dobrze, zamknąłem.
Jeszcze tylko hamulec, kółko, łańcuch, linka, kłódka. Można jechać. Pas. Która jest godzina? Za 24, jak wyjeżdżam. No to za pół godzinki będę w domu już. Dobra, to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć! O, przyczepkę w lusterku, bo nie pokazywałem wam jeszcze dzisiaj. To teraz możecie zobaczyć. Tu jeszcze widać salę. O, nie widać, ciemno trochę. Dobrze, jak tu wyjechać, żeby w nic nie zaryć? Tu jest jakiś krawężniczek. Niegroźny. O, trochę jest. O, teraz widzicie przyczepkę w lusterku. Dobra, to jesteśmy na drodze. Trzymajcie się. Cześć.